Witam, na imię mam Rysiek, jestem instruktorem nauki jazdy w Akademii Dobrej Jazdy.
Jak oceniasz kończący się właśnie sezon motocyklowy? Czy było coś, co zaskoczyło Cię pozytywnie, a może negatywnie?
Pozytywnie zaskoczyło mnie długość trwania sezonu motocyklowego. W listopadzie odbywały się jeszcze jazdy. Kolejnym pozytywnym elementem, że wzrasta ilość osób, które chcą zdobyć prawo jazdy i że wzrasta ilość kobiet, które również uczestniczą w szkoleniach na prawo jazdy. Natomiast z takich, można powiedzieć, negatywnych elementów, że jest ograniczona ilość miejsc zdających w państwowych ośrodkach.
Byłeś na jakimś ciekawym wypadzie motocyklowym lub może odkryłeś nową trasę do miejsca, które już dobrze znasz?
Tak, byłem w Alpach włoskich, żeby jakby odkryć nową trasę, jak i miejsca dla swoich klientów, z którymi chcę się wybrać. Jest to bardzo ciekawe miejsce. Także pokażę klientom wkrótce, pojedziemy tam razem.
Poruszanie się po Wrocławiu, jak oceniasz?
Uważam, że pomimo wzrastającej ilości pojazdów we Wrocławiu łatwiej jest poruszać się jednośladem ze względu, że wzrasta ich ilość, co powoduje, że kierowcy są wyczuleni na jednoślady i bardziej bezpiecznie się jeździ. Motocyklem jest szybciej i taniej i ekologiczniej dotrzeć do celu.
Jak układała Ci się współpraca z kursantami Akademii? Czy zaskoczyli Ciebie czymś nowym, dzięki czemu może sam się czegoś nauczyłeś?
Tak, zaskoczyli mnie, że jest większa świadomość ludzi mających na względzie bezpieczeństwo, a z młodszych, że mają po prostu, żeby mieć też frajdę, ale związaną z techniką jazdy.
Jakie masz oczekiwania na przyszły sezon motocyklowy? Czego życzysz sobie? Czego życzysz obecnym kursantom i tym przyszłym?
Oczekiwania na przyszły sezon, aby trwał tak samo długo jak ten. Kolejnym, żeby osoby, które nie udało się przystąpić do egzaminu, żeby zdały jak najszybciej z wynikiem pozytywnym egzamin w przyszłym sezonie, a przyszłym kursantom, aby zapisywali się jak najszybciej, żeby zdali egzamin, aby mogli się cieszyć jazdą w przyszłym sezonie.